Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Wiecie, co jest jednym z najokrutniejszych chichotów historii? To, że przez ostatnie ponad trzydzieści lat kapitalizmu w Polsce zadanie odbudowy rewolucyjnego i postępowego ruchu robotniczego przypadło osobom bez większych, bądź czasami nawet żadnych, zdolności organizacyjnych. Hashtag socjalizm. You know what is the one of the cruelest chuckles of the history? The fact that over the last thirty years of capitalism in Poland, the task of rebuilding a revolutionary and progressive workers' movement fell to the people without much, or sometimes even no, organizational skills. Komentarz z portalu postęp kropka org użytkownik Partia opublikowała. Trzeba przyznać, zadanie odbudowy rewolucyjnego i robotniczego ruchu postępowego w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nigdy nie było łatwe. Podnieść się z ruiny, w którą wpędzili nas zdrajcy sprawy robotniczej z końcówki istnienia P Z P R, to nadal najważniejsze zadanie stojące przed nami wszystkimi. Najgorsze w tym wszystkim jest to, iż przez ponad trzydzieści lat nikomu się to jeszcze nie udało. Nasz ruch robotniczy jak leżał, tak nadal leży. I nie widać w nim zbytnio ludzi z naprawdę dobrymi zdolnościami organizacyjnymi. Mamy właściwą ideologię, prawidłową analizę obecnej sytuacji ekonomicznej i politycznej, posiadamy rozsądną i opartą na właściwej ocenie rzeczywistości taktykę polityczną. Słowem, wszystko jest na miejscu. Brakuje jednak odpowiednich osób, które byłyby w stanie odbudować, zmobilizować i poprowadzić nas ku nowym zwycięstwom. Nowi i naprawdę zdolni organizatorzy. Jesteście na wagę złota. Zapraszamy do ruchu postępowego.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.